Nazywam się Agnieszka Opalińska. Pracuję w firmie Soneta, w której już od ponad 14 lat razem z zespołem dbam o rozwój enova365 w obszarze finansowo-księgowym. Jestem dyplomowaną księgową oraz nauczycielem. I te właśnie umiejętności wykorzystuję w swojej codziennej pracy, która polega na tworzeniu elastycznego, wszechstronnego i zgodnego z przepisami oprogramowania, dzięki któremu księgowi pracują w spokoju. Prywatnie jestem szczęśliwą mamą trójki dzieci, w związku z czym wolny czas poświęcam głównie życiu rodzinnemu.
Nazywam się Maciej Bieluszko i w biurze rachunkowym Eureca odpowiadam przede wszystkim za technologię, wdrożenia i współpracę z nowymi, często wymagającymi klientami. Przez 20 lat pracowałem w dużych organizacjach jako biegły rewident i menedżer odpowiedzialny za rachunkowość, podatki i zarządzanie ryzykiem w grupach kapitałowych. Specjalizujemy się w rachunkowości zarządczej, czyli w dostarczaniu klientom nie tylko danych księgowych, ale przede wszystkim wartościowych informacji wspierających zarządzanie firmą. Pracujemy głównie z przedsiębiorstwami, które są w fazie dynamicznego rozwoju, albo odwrotnie, już się wyskalowały, ale teraz potrzebują uporządkowania i odbudowania efektywnych procesów.
Nazywam się Aneta Pełko i reprezentuję firmę FourTax. Od ponad 23 lat wspieramy przedsiębiorstwa o różnych profilach działalności produkcyjnych, technologicznych i handlowych. Naszą misją jest zapewnienie klientom profesjonalnej obsługi oraz bezpieczeństwa finansowego. Oferujemy usługi z zakresu księgowości, kadr i płac, doradztwa podatkowego oraz konsultingu finansowego. Budujemy długoterminowe relacje partnerskie, w których sukces klienta jest także naszym sukcesem. Wspólnie cyfryzujemy codzienną pracę, dostarczając nowoczesne, elastyczne rozwiązania dopasowane do indywidualnych potrzeb.
Nazywam się Karolina Kowalewska i od początku istnienia jestem związana z firmą Finker, w której pełnię rolę głównej księgowej. Księgowością zajmuję się od 12 lat i z dumą obserwuję, jak razem z naszym zespołem wspieramy firmy w ich rozwoju. Nie tylko poprzez liczby, ale przede wszystkim dzięki zrozumieniu ich realnych potrzeb biznesowych. Mamy wielu klientów z branży e-commerce i sprzedaży detalicznej online. Współpraca z nimi to codzienna praca z dużą liczbą płatności i złożonymi rozliczeniami. Dlatego od lat stawiamy na automatyzację, uproszczenia i ciągłe doskonalenie naszych procesów.
Nazywam się Monika Kawalec i jestem doradcą podatkowym z 23-letnim doświadczeniem w księgowości. Rozpoczęłam w firmie z kapitałem zagranicznym, gdzie bardzo szybko awansowałam na główną księgową.
Zafascynowałam się księgowością i postanowiłam zdobyć odpowiednie uprawnienia, a wkrótce założyłam własne biuro rachunkowe ACCF. Dziś obsługujemy około 200 firm, w tym spółki, a także przedsiębiorców działających na książce przychodów, rozchodów oraz ryczałcie. Specjalizujemy się w usługach dla firm medycznych, budowlanych, usługowych, a także branży IT. Nasze biuro wyróżnia się tym, że stawiamy przede wszystkim na nowoczesność oraz efektywność.
Chciałabym poruszyć jeszcze wątek kariery w księgowości. Tak, niedługo Dzień Księgowego, wszyscy będziemy świętować. Chciałabym poruszyć jeszcze wątek kariery w księgowości. Powiedzcie, co poradzilibyście takiemu młodemu człowiekowi, który zaczyna swoją przygodę, powiedzmy, że stoi przed wyborem studiów albo pracy. Powiedzmy, że chce się ukierunkować w ten obszar finansowy. Co byście poradzili mu? W jakie kompetencje powinien inwestować? Nie wiem, Karolina, może...
No, takie to pytanie dla mnie jest bardzo aktualne. Moja córka zdecydowała się na studia <laughs> finansów i rachunkowości. I powiem, że jak mi o tym powiedziała, to miałam takie trochę mieszane uczucia, bo no, gdzieś niektórzy wieszczą koniec zawodu księgowego.
Tak, mówiliśmy o tym.
Natomiast
I nie zgodziliśmy się.
Właśnie, absolutnie.
<laughs> tak, nie zgodziliśmy się z tym.
<laughs> Uspokoiliśmy cię w tym momencie, widzisz?
<laughs> Czyli już zdążyłam sama sobie to przemyśleć wcześniej, tak? Że po prostu to nie będzie może taki tradycyjny księgowy, który wykonuje powtarzalne czynności. Takie osoby po prostu potrzebują też być otwarte na nowości, na szukanie nowych rozwiązań, na szukanie automatyzacji, uproszczeń. Także myślę, że to jest głównie takie nastawienie mentalne. Ten zawód kiedyś był postrzegany jako taki nudny, bo powtarzalny. No to już nie są te czasy, to już nie jest nudny, powtarzalny zawód. To jest ciągłe szukanie nowych rozwiązań, prostszych, bardziej efektywnych. I myślę, że to przede wszystkim to, że takie nastawienie, no z jednej strony, to z drugiej strony no też poznawanie różnych systemów księgowych, ale i niekoniecznie księgowych, bo im szersze taka osoba ma kompetencje, tym też jest się potem jej łatwiej odnaleźć i w samej księgowości, ale też i w komunikacji z klientami czy innymi działami firmy, w której pracuje.
Tak, zgadzam się z tobą, absolutnie. A powiedz może Aneta, poproszę ciebie tak pod kątem tych technologii, o których tutaj tak dużo rozmawialiśmy wszyscy. Młodzi ludzie, studenci Czym powinni się zainteresować, jeśli myślą o tym zawodzie, co im będzie potrzebne?
Ja myślę, że ci młodzi ludzie mają łatwiej niż my, bo myślę, że to są nasze problemy związane z nową technologią, a oni już w tej technologii są, oni już są obyci, oni już dziś korzystają ze sztucznej inteligencji na co dzień, pytając o proste czynności, o których my sobie dziś nie zdajemy sprawy. Ja myślę, że oni są gotowi na tą technologię, na te nowości. Myślę, że jedynie nad czym muszą się w tym momencie zastanowić, to umiejętności analityczne powinni rozwijać. To jest kompetencja, której można się nauczyć, a o której dzisiaj nie wiedzą, bo mają telefon, który im wszystko podpowie. Ale też myślenie takie analityczne, krytyczne. I właśnie ta technologia, jakby cyfry policzy nam system, a tutaj my musimy włożyć te umiejętności związane z analizą, krytycznym podejściem, ale też takie umiejętności miękkie, czego też dzisiaj młodym brakuje, bo oni jednak są inaczej edukowani, tak? Jednak na pewno pandemia ich też troszkę tak schowała w domach i od drugiego człowieka odcięła, tak? Więc myślę, że u nich to te obszary będą do analizy i ćwiczenia, a technologia, o to jestem spokojna, dadzą radę.
Tak. Tak, macie tutaj absolutnie rację, że współczesna księgowość opiera się na takich nowoczesnych narzędziach, tak, które wyznaczają nam nowe ścieżki, systemach ERP, systemach opartych na sztucznej inteligencji, na różnego rodzaju automatyzacji. enova365, o której tutaj wszyscy rozmawiamy, jest przykładem takiego systemu. I moje zdanie jest takie, że znajomość takich systemów to jest bardzo ceniony atut pracownika, tak, który potwierdza jego tą technologiczną smykałkę, tak, o której mówiłeś. My dzięki szkoleniom, które prowadzi Stowarzyszenie Księgowych w Polsce na Enova, tak, umożliwiamy zdobycie tych praktycznych umiejętności, które zwiększają konkurencyjność tych pracowników nowych wchodzących na rynek pracy, ale i też tych aktualnych, którzy się dokształcają, rozwijają. Z punktu widzenia, wydaje mi się, takie jest też myślę, że moje zdanie, nie wiem, czy się z nim zgodzicie, że wyposażenie pracownika w takie zaplecze wiedzy technologicznej bardzo zwiększa jego efektywność, prawda? Skraca czas obsługi, no i przede wszystkim zmniejsza ryzyko błędów, tak?
To bardzo dobra informacja, że będziecie współpracować z SKWP. To będzie merytoryka i technika i to rozwiąże wszystkie nasze problemy.
Dokładnie tak. No, połączenie takiej właśnie takiej renomy, którą daje Stowarzyszenie Księgowych i wiedzy olbrzymiej, olbrzymiej merytorycznej z zapleczem technicznym, które my dostarczamy. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo potężne narzędzie. Dziękuję Wam serdecznie za tak interesującą, inspirującą, wielowątkową, wszechstronną debatę. Bardzo miło mi się tutaj z Wami rozmawiało. Słuchajcie, gdybyśmy mieli podsumować krótko, każdy z nas jednym słowem, o czym trzeba pamiętać w księgowości, w biurze rachunkowym w roku 2025 i w 2026 najbliższym. Maciek, po kolei.
To, co się zbliża. Zbliża się nam KSeF, zbliża się nam JPK CIT, więc to są wyzwania na najbliższy czas, ale musimy myśleć długoterminowo i powinniśmy rozwijać technologię.
Dziękuję Ci za tą wypowiedź. Karolina.
No to, co ważne, żebyśmy my mieli narzędzia, tak, żeby nasi pracownicy byli wyposażeni w narzędzia, które pozwolą zmierzyć się z tą nową rzeczywistością. Może nie jest to jakieś bardzo trudne i bardzo skomplikowane, ale jednak nowe i będzie dodatkowych czynności wymagało.
Nowość i zmiana, tak? Do tego musimy się przygotować. Aneta.
Ja uważam, że musimy zadbać o naszych klientów, żeby ich uświadomić, przygotować, żebyśmy weszli w KSeF i wszelkie inne zmiany spokojnie, bez paniki, tak żeby każdy z nas czuł się komfortowo w tej nowej sytuacji.
Rozumiem. Monika, a od Ciebie?
Ja powiem to, co powtarzam na bieżąco swoim studentom. Oczywiście to wszystko, co Państwo powiedzieli, jest ważne i musimy o tym pamiętać, ale zawsze z tyłu głowy musimy mieć to, że jednak żyjemy w takich czasach, że najważniejsza jest ta nowa technologia. O tym nie należy nigdy zapomnieć.
I tym zdaniem kończymy dzisiejszą debatę. Dziękuję Wam bardzo uprzejmie.